A wąż, wypluwając nieprzytomnego Berego, upada.
No i co teraz?
No, w swojej pierwszej turze musisz rzucić przeciwko śmierci. Rzucasz K20 i wynik musi wynieść 10 lub więcej.
Dobra, pierwszy rzut.
Mhm. Zaznaczasz sobie kółeczko, że jest sukces.
Dobra, to nie wiem, próbuję jakoś tam opatrzyć jego rany, nie wiem, zobaczyć, czy jestem w stanie mu pomóc, próbuję ocenić to.
Okej. Czy tutaj medycyna?
Jest medycyna.
Żeby ocenić, czy jesteś w stanie w ogóle.
20 na kostce.
Mother, father. Dobra. Oglądasz rany Berego i dostrzegasz, że generalnie nie są one ani specjalnie głębokie, tylko jest ich po prostu dużo i są blisko punktów witalnych. Natomiast wydaje ci się, że już będąc nieraz w podbramkowej sytuacji i nieraz mając gdzieś tam obity ten ryj albo kogoś widząc z obitym ryjem, no dostrzegasz, że te parę ran byłbyś w stanie zatamować krwawienie, jeśli byś zaryzykował na tym chłodzie i lodzie.
Z czym się wiązało ryzyko?
Rzucasz medycynę, jeśli się uda, no to jego rany się zasklepiają, nie? I on ma jeden punkt życia, jest w miarę przytomny.
Mhm.
Jeśli się nie uda, to on ma od razu porażkę w rzucie na śmierć.
Aha. <laughs>
Dobra, niech rzuca, będzie na niego. <laughs>
Dobra.
No jedną porażkę, nie? Więc jakby musisz dojść do 3 sukcesów albo do 3 porażek.
Dobra, no to próbuję mu zatamować te rany. 18, 20.
Okej, spoko. Udaje się. Więc od razu on cię jakoś połatał, rany zasklepił, zabandażował. Cudzisz się z lekkim bólem głowy i dźwięczeniem.
Zajebałem go.
No, to na pewno nie.
<laughs>
Ja też mi się taka drużyna trafiła. Kurwa.
3 razy mnie kurwa wypluwał z tego ryja.
Mógłby się kurwa popchnąć, to byśmy go przynajmniej szybciej rozpruli.
Może następnym razem.
No dobra.
Co robicie z tym 20, prawie 30-metrowym wężem leżącym na śniegu?
No próbuję mu tego kła wybić w końcu, zabić.
No jesteś w stanie go tak obluzować, że go wyciągnąć. To jest tej wielkości kieł, nie?
Kieł węża.
Mhm. W zasadzie to jest tak zwany w tych okolicach lodowy bazyliszek.
Bo każdy, kto go zobaczy, ląduje pod kamieniami. Bo tu się nie chowa ludzi w ziemi, nie? Jakby nie da się podkopać, bo nie ma w tej zmarzlinie jak kopać, więc ludzi chowa się pod kamieniami.
Mhm.
A to jest lodowy bazyliszek. Coś jeszcze z nim robicie?
Ja planuję go rozpruć, bo na pewno w środku będzie miał coś cennego. Jakoś na pewno zeżar.
Okej. Rzucaj medycynę.
9.
Okej. Mniej więcej wiesz, jak rozpruć taką zwierzynę, bo nieraz się łowy niejedno widziało, więc pewnie łapiesz za sztylet i tniesz bebech od samej szyi aż po sam ogon. Jego żołądek w końcu wylewa się, lekko jadąc różnymi rzeczami, które już przetrawił, nie przetrawił. Rozpruwasz zawartość żołądka i teraz wszyscy rzućcie medycynę. Patrząc na to, co się z żołądka wylało.
20 na kostce.
19.
Czyli jak tu nie mam medycyny, to muszę odjąć sobie?
Nie.
Nie, nie.
To nie dodajesz tego tylko.
Nie. Nie dodajesz dwóch z biegłości.
Aha. Dobra. Czyli medycyna plus mądrość, modyfikator.
Mhm.
Mhm.
13. 15.
Okej. Wspólnymi siłami <clears throat> rozpoznajecie w sumie zestawy kości pasujące do pięcioosobowej grupy.
Mhm.
Jako że twój wynik był mega wysoki, to dostrzegasz, że nie jest to grupa, której poszukujecie. Nie ma tam żadnej czaszki trola przede wszystkim, ani nie ma tam żadnego ciała krasnoluda.
Półork, troll, jakiś licz, półelf.
Dobra, a są tam jakieś, nie wiem, części, nie wiem, zbroi, czy coś, mieczy, nie wiem, cokolwiek.
To musisz się zagłębić trochę głębiej w te kiszki i rzucić przeszukiwanie.
No to maczugą tam miecz rozgarniam to.
Mhm.
Co tam w środku. I na percepcja 8.
Mhm. Okej. Z tego, co udaje ci się stamtąd wyłapać, to para ciekawych bransolet, które kiedy próbujesz obtrzepać z tego śluzu, stuknąłeś o siebie i zaiskrzyły
O.
niebieskawym światłem. No są takie jak karwasze, bransolety, coś w tym stylu. Bransolety raczej. I znajdujecie w sumie, jako że twój wynik też był bardzo wysoki, udaje wam się w sumie znaleźć 150 złotych monet z tych ciał. Trzeba je trochę opłukać i jakby z tego, chociaż w śniegu trochę wytrzeć, ale generalnie nadają się do wszystkiego.
Do podziału.
Nie, kurwa, tylko dla ciebie.
Kurwa, <laughs> już myślałem.
A to wpisuję. <laughs>
Dobra.
Co dalej?
No ja to musiałbym odpocząć chwilę.
Krótki czy długi odpoczynek robicie?
Daleko jesteśmy od tego miasta znowu?
Od miasta? Pół dnia praktycznie.
O kur...
No. A krótki ile odnawia jedną kość, tak?
Tak, jedną kość.
No to i tak więcej nie masz.
Plus premię z budowy.
No.
Więcej to krótki odpoczynek możemy zrobić.
Okej. Krótki odpoczynek zajmuje wam godzinę, więc przysiadacie i łapiecie drugi oddech. Jeżeli macie jakieś rany, możecie sobie dorzucić kostkę. Plus premię z budowy.
Już. Full. I jeszcze podpowiadam, żeby się ogrzać ciepłem wnętrzności tego węża.
11. O! Flanka.
Hardcore, ale śmierdzi.
No, ale ciepło. Jeszcze. Przez jakiś czas.
Jeszcze. No.
No.
To co, włazicie do węża? Na godzinę? Taka sauna?
No nie wiem, jak ktoś potrzebuje.
Takie beauty spa? <laughs> Okej, no zapraszam, tak? Okej, twój stan jest bardziej stabilny. Wstajecie, obtrzepujecie się, sprawdzacie, czy wszystkie kończyny są. Zbieracie broń, udaje ci się, Kserosie, odzyskać dwie strzały, które gdzieś tam wylądowały w śniegu.
Mhm.
I ruszacie dalej.
I jeszcze, czy widać miejsce, z którego wyskoczył ten wąż? Tak, że ten, czy on tak sobie leżał w śniegu po prostu? Czy miał jakieś swoją dziurę jaskinię, nie wiem, coś.
No, okej. Tutaj rzucaj sztukę przetrwania.
6 plus 2, 8.
Próbujesz dostrzec, ale widzisz, że po uderzeniu węża po prostu tunel, który rył pod śniegiem, po prostu się zasypał, obsypał się. Nie idzie go wyśledzić. Niestety.
Okej.
Ruszacie dalej w kierunku mroźnego jeziora, o którym...
Skradając się.
Okej, dobra.
25.
Sobie włączę to, bo będzie cały czas wibrował. Dobra. Ruszacie dalej w kierunku wskazanego miejsca, jeziora, które miało się znajdować w tym zagajniku. Po jakiejś godzinie marszu dostrzegacie samo jezioro. Tafla krystalicznie czystej wody, która nijak nawet lekko się nie oszroniła przy brzegu. Cały czas jest jakby bez lodu, bez szronu, bez niczego dosłownie. Płatki opadają lekko na jej lustro, topiąc się w wodzie.
Podchodzicie do jeziora i naprzeciwko was, po drugiej stronie, gdzie jezioro jest wielkości powiedzmy tego pokoju, czyli tam powiedzmy 3 na 3 metry, nie jest jakieś specjalnie duże. Jeziorko, sadzawka tak naprawdę. Naprzeciwko was dostrzegacie opancerzonego wojownika bez choćby śladu życia, usilnie trzymającego się za ostrze i jakby będącego skonał milimetry, nim zdążył dosięgnąć do wody jeziora.
Dobra, czy coś jest szczególnego widać na nim? Nie wiem.
Ale to jest świeże? Czy tam zastygł już?
O właśnie, jest obrodzony.
To znaczy, no, lód tak dobrze go zakonserwował, że generalnie nie idzie poznać, czy to było miesiąc temu, tydzień temu, rok temu.
Mhm.
Wokół niego znajdują się szarzy orkowie. Martwi, z porozcinanymi gardłami, z powbijanymi strzałami w różne dziwne miejsca. Jest ich około 20.
Mhm.
Rycerz w pełnej zbroi płytowej, który na początku wygląda, jakby była zrobiona z jakiegoś czarnego materiału, jakiegoś czarnego metalu. Jednak dotykając lekko pancerza, widzisz, że to po prostu zastygnięta krew. A pod spodem jest jaśniejący płytowy pancerz. I cały czas czysta, lodowo zimna, jakby zrobiona z sopla lodu, źródlanej wody, klinga ostrza miecza spoczywa kurczowo trzymana w jego dłoni.
Da się go pchnąć w stronę tej wody?
Możesz spróbować.
No to...
Ale czy on jest na bank dead? Knows.
Już zamarznięty.
Knows.
No to pchnę go w stronę wody, no i co się dzieje?
Okej, rzucaj na siłę. Postać jest zamarznięta, przymarznięta do ziemi dosłownie.
10.
Pchasz go lekko, jednak czujesz tak duży opór, że ciało ani drgnie.
Dobra, nie słychać nie jakichś ruchów czegoś wokół.
Nie.
Nie ten. No to ostukuję go tam sztyletem, ten lód, czy jest bardzo gruby.
Na nim?
No nie, no
Bardziej szron niż jako taki lód. Stukasz i kilka jakichś tam czy sopelków, czy jakichś drobnych takich okruchów lodu opada na ziemię.
Dobra, to ja chcę wokół tego miejsca rzucić na śledztwo i obadać, czy on z nimi walczył, czy mogę coś wykryć.
Okej. CSI?
No.
Dobra, rzucaj.
Krytyk.
Najpierw deklarujesz, później rzucasz.
14.
Krytyk.
Nie.
Ile?
Jezu, 14, mówię, Jezu, 10, co?
Okej. Rozglądasz się po miejscu bitwy, bo tak można to nazwać. To jest pomnik zwycięskiego wojownika, który ostatkiem sił, znając właściwości prawdopodobnie jeziora, próbował dobrnąć, by zasklepić swoje rany. Dlaczego orkowie go zaatakowali? Generalnie ciężko to pojąć. Zaraz za nim w śniegu odnajdujesz łuk, którego używał do wbicia strzał w oczodoły i lędźwia swoich przeciwników. Odgarnujesz kilka zasp i widzisz, że orków było spokojnie więcej niż 20. Naliczyłeś 30 ciał, a sznur, który się ciągnie dalej aleją drzew, jeszcze jest długi.
Czyli można wnioskować, że to jeziorko ma jakieś regeneracyjne właściwości.
I tak też twierdziła Edna.
Dobra, to ja próbuję się napić tej wody.
Eder.
Najpierw dotknij jej.
Dotknę, no i co się dzieje?
No bo przy samym dotknięciu nic specjalnego.
No a jak chlapnę sobie.
Woda jest zimna i czujesz w ręce no dosłownie zimną, że zimną wodę, ale cały czas nie zamarza. Mimo że każda woda przymarza ci do pancerza dosłownie, to ta cały czas jest płynna.
A jak chlapnę tak w stronę rany?
Okej? Chlapiesz w stronę rany, którą masz ziejącą dziurę dosłownie na brzuchu i odzyskujesz w tym momencie jedną kostkę punktów życia plus premię z budowy. Tak jak przy krótkim odpoczynku.
Ten łuk, co to za łuk? Tak podchodzę do niego z ciekawości.
Podnosisz łuk, który wydaje się być dosyć ciężki. Próbujesz naciągnąć cięciwę i rzucaj na atletykę.
12.
Okay. Udaje ci się rozciągnąć dosyć mocno łuk, który nawet nie wydał z siebie jednego dźwięku. Próbujesz nałożyć z ziemi podniesioną strzałę. Odciągasz z dużą ilością zmarnowanej energii cięciwę i wypuszczasz. Nie słyszysz dźwięku strzały. Nie słyszysz tego charakterystycznego. Jest po prostu... A strzała leci, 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 leci strzała, leci.
To nie źle, no.
I znika gdzieś w ciemności.
Czy na tej zbroi są jakieś
Wezmę to.
Okej.
symbole? Na mieczu symbole? Co?
Dopisz do ekwipunku łuk refleksyjny. Na razie tyle o nim wiemy w zasadzie.
Jakieś symbole?
Na czym?
Na zbroi, na mieczu? Z jakiegoś klanu, zakonu?
Na ostrzu widzisz, że skóra, która jest naciągnięta na rękojeści miecza, jest opisana <coughs> magicznymi runami. I to ewidentnie z łatwością ci się udaje poznać, ponieważ zakon Lathandera używa bardzo podobnych run. O ile nie kojarzysz bardzo ich znaczenia, to jesteś w stanie rozpoznać, że są to magiczne runy ze względu na swoje zainteresowanie.
No coś tam mówię towarzyszowi, coś w tym stylu tu jest. Na tym mieczu. A na tej zbroi? Tak samo?
Przecierasz zbroję z krwi i resztek jakiegoś szronu, który się na niej pojawił. Widzisz, że to jest pełna zbroja płytowa pana Poranka. Zakonnika, który gdzieś tam walczy w imię Lathandera.
Dobra. Próbuję oszacować, ile może być taki warty ten miecz i ta zbroja. Czy to warto tachać, zabrać, obłupić go z tego.
No dobra. <laughs> Też mnie zaskakujesz tutaj znowu. Wydaje mi się, że tutaj czysto inteligencja.
To dzień handlowy. To dzień handlowy.
I czy w ogóle na to będzie kupiec? Czy to nie będzie jakieś, wiesz, że...
To znaczy tak, no okolicznie, no to nie wiesz, bo jest jakby, ale tam gdzieś w miastach czy coś.
Ale niedługo można handlować wszystkim.
Tak, tak, rzucaj.
Dobra. 3 na inteligencję, 5 w sumie.
To jest magiczny miecz jakiś pewnie. Więc jakby na pewno jest coś warty.
O.
Więcej niż niemagiczny miecz, który jest mało warty.
<laughs>
No kurwa, Ameryka. Kolumb pierdolony.
Dobra. Próbuję zdjąć hełm, żeby zobaczyć jego twarz, tego gościa.
No tak.
Okej. Rzucaj atletykę.
Kurwa, łeb oderwiesz.
9. Nie. 8.
<laughs> Ciągniesz mocno za przyłbicę hełmu, jednak nie jesteś w stanie z tego lodu w żaden sposób tego gdzieś odciągnąć.
Pociągnąłeś.
Mówię, że się może wjebali go do tej wody. Jakiś gościu jest taki.
No to popchajmy go wszyscy.
<laughs> A elf pod drzewem. Ja mam łuk, ja mam łuk.
Kolejny odkrył. No, a ty kurwa co masz? Nic kurwa.
<laughs>
<laughs> Widzisz.
No dobra, to jak nie mogę tego zdjąć z niego, to wsadźmy go do tej wody, wrzućmy.
No to popchajmy go tam kurwa. W kibel. W kichę.
Dobra, wszyscy pomagacie?
No.
Kto go pcha?
Pchamy go.
No ja.
Wszyscy go
No.
Ty?
pchamy.
Rzucaj dwoma kostkami, wybierz wyższy wynik.
Ja też go pcham.
Albo mu pomagacie, albo rzucacie oddzielnie.
No ja mu pomogę.
A nie ma.
No to w takim wypadku on tylko rzuca.
Tylko on?
Wystarczy. Mhm.
A nie ma siły.
20 na kości.
O, to kurwa.
Okej.
Wyleciał kurwa na środek.
Zanim jeszcze, znaczy z pomocą twoich kompanów, zanim jeszcze cię dotknęli, zrobiłeś fu! Część twojej kinetycznej mocy, która wydobywa się z twojej <laughs> ręki, wpycha go do wody.
O to.
Razem z grzechotem zbroi wojownik tonie, wciągając ze sobą miecz, całą zbroję i idąc na dno. Widzicie, jak jezioro zaczyna się mienić. Jakby lekko może szumieć, bulgotać. Po chwili wszystko cichnie.
Kurwa, mogłem zarobić. Znalezione, nie kradzione. Dobra, a z tych orków coś da się jakiegoś fajnego jeszcze zabrać?
No rzucaj percepcję.
15.
Udało ci się jeszcze pozbierać jakieś 30 złotych monet.
O.
O, i już mi się karczma wróciła.
Jakiś fajny orczy topór, nie wiem, czy coś takiego.
Większość tego żelastwa jest pordzewiała, wyszczerbiona.
Ale jest duże.
Tak, no tylko kwestia, czy chce ci się tachać tej wielkości topór.
Nie, z takim styliskiem jakby.
O, może ktoś to kupi. Jak nic innego nie mogę zabrać.
To tak jakbyś, wiesz, zaczepił sobie ze dwa pustaki do metalowej rurki i próbował z tym iść.
No dobra, w sumie.
Jak chcesz, możesz zabrać, ale generalnie ta broń może do przetopu, może.
A to w sumie nie ma co się...
Grosze to może być warte, jakieś sztuki srebra może.
No, nie ma co tego. Dobra. Czyli już nie widać tego gościa tam pod tą wodą? Kurwa.
I to jeziorko musi być dosyć głębokie. Bo go w ogóle nawet nie idzie dostrzec, nie?
Dobra, wkładam rękę do tej wody i czy... Nie, no nie zamarza, tak? Nie zamarza.
Nie, ale jest zimna.
Zimno, tak?
No, jest zimna, ale nie zamarza.
Dobra. I jest przejrzysta bardzo?
No tak, do 2 metrów jesteście w stanie spojrzeć dosłownie w głąb, później po prostu ciemnieje i ciemnieje.
Dawaj tego bukłaka, napełniamy wodą.
Okej, odkręcasz, napełniasz swój duży 3-litrowy bukłak wodą, zakręcasz i przerzucasz przez ramię. I co?
No i co, wracamy, zawijamy miecz i wracamy.
Miecz poszedł z nim.
Ja.
No, wciągnął go, trzymając ostrze cały czas.
No to chuj, no to wracamy.
Czego mówiłem, jego palce są zaciśnięte na ostrzu.
Dobra. Ani hełmu, ani nic. No trudno. Dobra. To jednak wezmę ten topór. No i zawsze coś.
No, <laughs> okej.
<laughs> Zawsze coś.
Dobra, masz wielki orczy topór.
Dobra.
Wielki. I orczy.
Wielki, tak. Wielki oczy topór.
Wspominałem, że jest wielki.
Nie, tylko orczy.
A, to jest wielki orczy topór.
Czyli wielki orczy.
Co robicie teraz?
Co, wracamy chyba tą samą trasą, co przyszliśmy. Bo... Co?
Dobra. Ruszając w głąb lasu, tą samą trasą, którą przyszliście, zauważacie, że śnieg praktycznie przykrywa wasze ślady, jak tylko się odwróciliście. Zatem potrzebna jest sztuka przetrwania, by wrócić po tych śladach. Ja was zapierdolę, jak nie potworem, to zimnem.
O, ty kurwa. To jaki to jest teren? Jesteśmy w lesie, tak?
Mhm.
<laughs> No. Macie elfa?
No.
Macie elfa.
Prowadź, elfie.
To mi bąka.
<laughs> Bo co?
Ile już czasu tam siedzimy?
Około 4 godzin?
No to siły bąka. Bez problemu wracamy. Bo mam zdolność taką jak naturalny odkrywca. I mój teren pierwszy to las.
Okej, dawaj bąka. <laughs> W momencie, kiedy dajecie parę kroków w stronę linii drzew,
Las się kończy.
Zaczyna się teren górski i chuj, koniec.
<laughs> Koniec.
Zgubieni na amen. Pograne. G, G, W, B, chłopaki.
Zgubieni.
<laughs> kończy się las, zaczyna się tundra. I teraz <laughs> w momencie, kiedy wkraczacie na linię drzew, daliście dosłownie ze 2-3 kroki, słyszycie szemranie jakby wody.
Chuj.
Lekkie bulgotanie i widzicie, jak z wody, spoza tafli wody ręka wyciąga się w pancerzu pana Poranka i kładzie miecz na śniegu. Słyszycie dźwięczący gdzieś pośród wiatru słowa: dziękuję.
O.
Obyśmy się jeszcze raz spotkali.
I co, zostawił ten miecz?
Dobrze.
No wracaj w kraju.
To jest dwuręczny miecz?
Nie, to trójręczny.
Jest długie ostrze, natomiast rękojeść jest przygotowana pod trzymanie dwoma rękami, jak i jednym mieczem.
Czy taki półtorak?
Coś takiego. Jest to dosyć egzotyczna broń, jak na te okolice. Mało kto używa półtora ręcznego miecza.
Trójniak.
To co, mogę? Mogę? Mogę?
No. Jak na handel to możesz.
Nie dasz to ni chuja.
No
<laughs>
Nie no, podoba ci się?
No podoba mi się.
Blyscy?
To daj mi swój. Za wymiankę.
<laughs> Masz topór. <laughs>
Tu masz topór, to haj topór.
Ach, to...
No, sij bąka, tachaj dupę. Proszę bardzo. Wszyscy panowie dzisiaj jak drzwi obrotowe, kurwa.
Niewdzięczniki. Niewdzięcznik. Ja cię tutaj.
To ja próbuję, zawijam ten miecz jakieś kurde szmaty po prostu. Żeby nie świecił ani nic.
Okej. Wyciągasz ze swojej torby śpiwór, z niego koc, w który zawijasz miecz. Wiążesz go skórzanymi paskami i przerzucasz przez ramię. Miecz nie jest taki ciężki, jakby się wydawało. A jego ostrze lśni, odbijając księżyc. Ruszacie